Szukać Jezusa. Dlaczego poszukujesz Boga? Czy dlatego, żeby coś z tego mieć? Czy dlatego, żeby tak jak Izraelici czuć się nasyconym czymś ziemskim, chlebem? Może być tak, że dziewczyna szuka męża, żeby mieć kierowcę, mechanika i ochroniarza. Albo facet może szukać żony, żeby mieć praczkę, sprzątaczkę i kucharkę. Jezus nie chce od nas takiego poszukiwania Jego samego. On mówi o prawdziwej i autentycznej, głębokiej relacji miłości. Dlatego nie chce być naszym piekarzem albo zaopatrzeniowcem. Chce, co zresztą dzisiaj mówi w tym słowie, abyśmy widzieli coś więcej w Jego znakach, abyśmy w Jego znakach dostrzegli zbliżające się królestwo i to, że chleb, który daje, jest zapowiedzią chleba niebieskiego. Chce, abyśmy zobaczyli, że Ojciec posłał Go po to, abyśmy w Niego uwierzyli. Chodzi o wiarę, o miłość, o zdrową i czystą relację. Nie ze względu na profity, ale po prostu ze względu na osobę. Tak jak ty, jak ja pragniemy być kochani, szanowani przez fakt, że po prostu jesteśmy, a nie przez to, że coś umiemy czy mamy, albo jesteśmy w jakiś sposób, nie wiem, zbudowani, jakoś wyglądamy, cośkolwiek posiadamy. Nie o to chodzi. Nie o to chodzi w relacji. Szukam osoby Boga i szukam osoby, którą kocham, z czystej miłości. To jest trudne, mam świadomość i to jest coś, do czego musimy dojrzewać. Uczymy się tego ze słowa. W tym tygodniu biblijnym warto czytać, jaka jest miłość Boga do człowieka, na czym polega czystość tej miłości. Wtedy będziemy wiedzieli, jak powinno wyglądać nasze poszukiwanie. Podobają mi się słowa Pawła z Dziejów Apostolskich. W Nim, czyli w Bogu, żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. No właśnie, to jest dobry motyw. Abym nie musiał na próżno szukać Boga, to najlepiej po prostu nieustannie w Nim być, poruszać się, istnieć. To znaczy we wszystkim, co robię, zapraszać Go, aby był ze mną, aby mnie nigdy nie opuszczał. To jest trochę tak jak wczoraj z, z uczniami, którzy z Jezusem spotkali się pod Emaus. Kiedy On łamał chleb i zniknął im z oczu, no to wiemy, że oni go nie widzieli. Co nie znaczy, że go nie było. Co nie znaczy, że go brakowało. Właśnie Bóg zawsze jest z nami, nieustannie.
Musimy sobie to uświadamiać, to jest nam bardzo potrzebne, aby ten brak świadomości nie sprowadzał nas na manowce i nie sprowadzał nas do jakiejś rozpaczy i szukania pociechy u innych bożków albo w innych relacjach, niekoniecznie zdrowych. Dobrze jest poszukiwać Jezusa ze względu na Niego samego, tak jak na początku Ewangelii Jana poszukiwali Go Grecy. Przyszli do apostołów i powiedzieli: pokażcie nam Jezusa. Nie mówili, że coś od Niego chcą. Chcieli Go po prostu zobaczyć. Pragnij takiego spotkania z Jezusem, abyś Go widział, a to, co z tego będziesz miał, to już wyłącznie Jego hojność.